Cześć, z tej strony tylko Basket i witam was na kolejnym odcinku ASMR z Basketem. A tak serio, ejo, siemano, z tej strony tylko Basket i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, na samym początku poproszę was, żebyście wzięli, zrobili wsada przyciskiem do subskrypcji tak, żeby on pękł, tak jak prawdziwa tablica od kosza, jak się zrobi potężnego wsada. Filmy są codziennie, można dużo przegapić, dlatego subujcie, żeby nie przegapić, ok? A dzisiaj, słuchajcie, pokażę wam najlepsze customy, jakie znalazłem w sieci na butach do koszykówki. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że pewnie nie widziałem wszystkich i na pewno są jakieś, które są lepsze od niektórych, które wam tutaj pokażę, ale no wiadomo, jestem jedną osobą, nie jestem w stanie przeglądać całego internetu. W każdym razie, no mam nadzieję, że taki film wam się spodoba, bo nie widziałem nigdzie w Polsce poruszanego tematu customów butów do koszykówki, a słuchajcie, coś takiego występuje. Mocne są niektóre projekty. Przez kilka was tutaj przeklikam, pokażę wam, jak to wygląda. I na sam początek zobaczcie, to jest takie fajne zdjęcie na Pinterestie znalazłem. To są Hyperdunki 2017 Lowy. One mają tutaj, to chyba była jakaś świąteczna kolorystyka jakiegoś koszykarza z NBA, podejrzewam. I tutaj widzimy takiego Grincha na słuszu Nike, który w ogóle jest choinką. No strasznie fajnie wyglądają te butki, mega mi się spodobały, stwierdziłem, że można je do tego filmu dać. A kolejnymi parami, bo tak w zasadzie chcę wam teraz dwie pokazać, są buty dla fanów, uwaga, anime Naruto. Nie wiem, czy oglądaliście, ja akurat tak się zdarzyło, że oglądałem całe, bardzo mi się podobało i słuchajcie, tutaj są dwie parki. Pierwsza to są jakieś Adidasy i generalnie te Adidasy mają na podeszwie zewnętrznej print tych takich czerwonych chmur grupy, która się nazywała Akatsuki. To była taka grupa w tym anime takich złoczyńców i oni mieli takie płaszcze właśnie całe czarne w tych chmurach. No generalnie byli totalnymi badassami i dlatego dałem tutaj ten custom, bo wygląda naprawdę mega fajnie. Nie jest inwazyjny jak niektóre, które są, wiecie, wszędzie na całych butach. Tutaj mamy taki mały detal, fajnie się to łączy z tymi trzema paskami Adidasa, fajnie się to łączy z czerwonymi sznurówkami. No a kolejna parka w klimacie Naruto to PG 2,5. Z jednej strony mamy postać Naruto, z drugiej mamy postać Sasuke, czyli dwóch największych przyjaciół slash rywali. Też bardzo fajny custom, aczkolwiek no ten już jest taki dla prawdziwego fana, nie? Tutaj jeszcze tak subtelnie, ktoś, kto ma wiedzieć, ten wie, a tutaj mamy in your face Naruto Sasuke, ale także bardzo fajny custom. Generalnie strasznie dużo jest takich customów, gdzie jest jakaś postać cała albo twarz postaci. No wiadomo, każdy ma swoje upodobania. Lećmy dalej, słuchajcie, do kolejnej franczyzy kinowej, że tak powiem, bo tutaj są buty, kurczę, związane z, to się chyba nazywało Ghostbusters, tak mi się wydaje. To jest mega mocny Custom. Wydaje mi się, że to są buty PJ Tuckera, z tego co znalazłem informację. Generalnie są to Hyperdunki 2018 i mamy tutaj tego takiego duszka, tak mi się wydaje, że to jest duch. No i wszędzie taki rozlewający się fluorescencyjny slime, no mega mocno wygląda ta parka. Okej, kolejny custom jest zrobiony na parce retro Jordanów, jedenastkach dokładnie. Wydaje mi się, że to były Jordany Space Jam, bo mamy tutaj Icy Sole i czarną cholewkę. Mi przypomina to bardzo tą taką kolekcję neonową koszulek Miami. Nawet jestem tutaj w kolorach takich różowo-niebieskich. W każdym razie bardzo fajna kolorystyka. Zrobiona przez gościa, który się nazywa Souls by Sir, tak się nazywa ten customer i z tego co widziałem, no to on też robił kilka innych także mocnych customów, ale w sumie stwierdziłem, że podoba mi się najbardziej nawiązanie do tego Miami Heat właśnie na tych butach. Nawet tutaj chyba jest nawiązanie do Vice City, nie? Z tym Lambo takim. Przechodząc dalej, dochodzimy do parki, którą sam mam i sam się zastanawiałem, czy nie zrobić na niej customu, bo są to Nike Adapt BB. Jeśli wiecie lub nie, no to ja mam tą szarą kolorystykę. I bądźmy ze sobą szczerzy, no nie są to najpiękniejsze adapty, jakie mogłyby być. Wiadomo, jest kolorystyka z Powrotu do przyszłości, jest także ta czarna i dlatego pomyślałem, że skoro mam te buty, nie sprzedaję ich, bo cały czas gdzieś tam mi zalegają w szafie, ale tak nie do końca mi się już podobają, no to kurde, może byłoby warto zrobić taki custom i właśnie też jak robiłem research do tego filmu, patrzyłem sobie na kolorystyki, które ludzie tu robili i powiem wam, że znalazłem dwie naprawdę bardzo fajne. Jedna, czyli ta graffiti, to jest trochę chyba too much dla mnie, bo że fajnie wyglądają te buty, są bardzo oryginalne, ale no nie wyobrażam sobie w czymś takim gdzieś popylać. Za to tutaj dziewczyna zrobiła na kanale Laced by Leaf taki fajny custom, też nawiązujący do Grincha i przede wszystkim nawiązujący do Kobe, które właśnie wychodziły w takiej kolorystyce i zobaczcie, jak świetnie wyglądają te buty. Są takie limonkowo-zielone, swoosh czarny i do tego fajne tutaj dodatki czerwone, nawet jest logo Kobe'ego Bryanta. No powiem wam, że w tą stronę myślę, że można byłoby już pójść. Oczywiście widziałem także kilka innych kolorystyk tych adaptów, jak na przykład te z Bostonem, czy chociażby takie złote. Nawet widziałem, że Ja Morant miał jakieś takie złote z takimi szponami. Wiadomo, jakbym chciał już sam sobie skustomować te buty, no to pewnie poleciałbym w jakieś swoje projekty, ale zainspirować się zawsze można, szczególnie można zobaczyć, co po prostu nie wychodzi, nie? Okej, lecąc dalej do PG dwójek i pół teraz, bo chyba wcześniej źle powiedziałem, dla też mega mocnego zawodnika, bo dla Luki Doncicia, znowu na parce Nike PG i jest to postać, także z anime, którego ja nie oglądałem, więc sobie tutaj przeczytam Son Gohan, tak mi się wydaje. Fajna kolorystyka, mi się też spodobało to, że strasznie fajnie pasuje do stroju Dallas, ten niebieski kolor i fajnie się to po prostu ze sobą łączy, no i przede wszystkim te oczy na tych rzepach, naprawdę fajną kreatywnością się ktoś popisał. No i tutaj też trzeba pochwalić za to, że ta kolorystyka jest naprawdę bardzo schludna. Lećmy dalej, coś dla pokolenia Z, Gen Z, tutaj na Kobe chyba AD to była parka, dla Josha Harta custom Fortnite'owy. <laughs> No mega śmiesznie wyglądają te buty. Generalnie fajnie, że tutaj chociaż sznurówki są pasujące jakkolwiek do kolorów tego buta. Tutaj oczywiście mamy taki look tej takiej burzy, w której wiadomo, jak w Fortnite jesteśmy poza obszarem, no to znajdujemy się w tej fioletowej burzy. To zielone to w sumie nawet nie wiem, co to jest, ale no spoko wygląda. Wiadomo, pewnie wielu z was gra Fortnite'a, także chciałem wam to pokazać. Kolejny custom, mega mocny, który udało mi się znaleźć, jest zrobiony przez pana Andrew Lewisa. Lewisa? Nie, chyba Lewisa normalnie nazwisko się czyta. Jest to franczyza Toy Story tym razem na butkach Q4. To jest w ogóle ciekawa parka, firma, nigdy nie czytałem o niej i nie słyszałem o niej. Jeden oczywiście but jest w kolorach chudego, a drugi but jest w kolorach Buzza Astrala. Następny mega custom, jaki znalazłem, jest, słuchajcie, na Kyrie piątkach w kolabo ze SpongeBobem. Tutaj jest dodanych kilka rzeczy, zobaczcie zresztą sami. Swoosh jest przerobiony na sałatę z burgera, który właśnie niesie, on się chyba nazywał Plankton, tak mi się wydaje. No i tutaj na podeszwie też są meduzy, kolor niebieski, to akurat mi się mniej podoba, ale tutaj widać też, że na drugim bucie w ogóle znajduje się SpongeBob i ten swoosh zrobiony z takiej fali, z wody, no jest naprawdę mocny. Tu jeszcze generalnie chciałem wam pokazać przykład customu, który <laughs> no moim zdaniem nie działa na Kyrie czwórkach. Są one przerobione jeden na parkiet, chyba boisko do koszykówki, a drugi but jest przerobiony na piłkę do koszykówki. Nie wiem jak wam, ale mi <laughs> jakoś nie siedzą te buty, strasznie to wygląda. O, w ogóle to jest pomysł, może zrobić filmik z najgorszymi, najbrzydszymi customami na butach do koszykówki. Okej, także to było na tyle w tym filmie, szybkim filmie. Mam nadzieję, że taka forma wam się spodobała. Możecie napisać, która kolorystyka wam się najbardziej podobała. No i oczywiście co? Widzimy się jutro. Siema!